Zostałem poproszony przez mieszkańców Piotrowic, społeczeństwo, jak i rodziców dzieci uczęszczających do przedszkola i druhów strażaków o zajęcie stanowiska w sprawie zamknięcia przedszkola w Piotrowicach. Otóż pragnę nadmienić, że w dwa tysiące dwunastym roku odbyło się zebranie w Piotrowicach w przedszkolu. W tym zebraniu uczestniczyła pani wójt, uczestniczył pan asystent Kukulski i pan radny Cebulski, wtedy był radny. Nie było mowy o zamknięciu przedszkola. My jako tutaj mieszkańcy wsi powstał fundusz sołecki. Sołtysem był Edmund Borkowicz. Chcieliśmy przeznaczyć środki na rozbudowę, czyli na remont tego przedszkola. Od władz gminy usłyszeliśmy, że ten fundusz sołecki, se weźcie na plac zabaw, róbcie co innego, a przedszkole my jako gmina wyremontujemy. I mieszkańcy do tej pory żyli takiej świadomości, że ta gmina rzeczywiście chce te przedszkole wyremontować. I dzisiaj, gdzie praktycznie przez miesiąc czasu gmina zmienia decyzję, bo w listopadzie na spotkaniu z rodzicami pani wójt i pan asystent też był, tak? W sali nikt nie mówił o zamknięciu przedszkola, wręcz przeciwnie, jak będą dzieci, to i będzie przedszkole. I nie dając możliwości tym rodzicom się odwołania, podejmuje się decyzję na Radzie Gminy w styczniu o zamiarze likwidacji przedszkola. Praktycznie rodzice nie mieli czasu, żeby się do tego tematu ustosunkować. A pan asystent swoją wypowiedzią o ewaluacji, o przedszkolu, że się tam coś tak nie dzieje, no to bardzo źle postąpił, bo w tej chwili obraził jak i dzieci, tak i mieszkańców. Tymi słowami, że dzieci nie są, czyli nie wychodzą wyuczone w przedszkolach w Piotrowicach. Śmiem temu przeciw stwierdzić, że dzieci są wyuczone, bo dużo dzieci wyjechało, studiują, są dyrektorami i to jest taki zarzut, na który on stawia, to za to powinien przeprosić, bo mieszkańcy tego się domagają i rodzice, żeby tych ludzi przeprosił. Pani wójt natychmiast na sesji powinna wstać i zwrócić mu uwagę, że takie coś się dzieje, bo ja widziałem, radni reagowali, bo oglądałem film z sesji, radni reagowali, a pani wójt na to nie zareagowała. Tak się nie postępuje. To pan Kukulski dzisiaj bym praktycznie powiedział, też nie ma wykształcenia, bo się dokształca tak w Koninie, kończy studia. To nie jest tak, że taki zarzut, że dzieci nie są wykształcone. My jako y, mieszkańcy i straż tam żeśmy wiele godzin przepracowali. Ja nawet użyczałem swojego sprzętu rolniczego. Tak samo i rodzice. Dlaczego gmina nie mówiła wcześniej, jak skoro twierdzą, że od trzech lat po ewaluacji już jest taki, że to przedszkole praktycznie nic się nie robiło, kazano rozbierać budynek, kazano robić festyny, kazano robić ogrodzenie. W tej chwili to jest wśród mieszkańców Piotrowic takie przekonanie, że już albo ktoś na tę działkę czeka, albo już jest odgórnie ustalone, że to będzie sprzedane i gmina z tego będzie miała zyski.
W dwa tysiące dwunastym roku proponowałem, żeby fundusz sołecki przeznaczyć na to przedszkole i tak samo sprzedać tę działkę, część działki. Ta działka jest zbyt duża tam. Ta działka duża. Dzisiaj wiadomo, jakie są ceny na terenie Piotrowic. Działkę dziesięcioarową praktycznie tam przy tym przedszkolu, czy piętnastą, zależy, by tam wycenili, to jest około pięćdziesięciu tysięcy, sześćdziesięciu tysięcy złotych. Dokładają fundusz sołecki, który mieszkańcy tu przeznaczyli na te kotłownie trzy tysiące, na łazienki trzy tysiące. To już jest spory zastrzyk, który by można było szukać tych pieniędzy i to przedszkole po prostu wyremontować. Jak mówił sołtys, idzie tam obok gaz. To nie jest zbyt duży koszt gazu podłączenie, to jest gaz, to jest tak mały pokoiczek, nie musi być duża kotłownia, po prostu podłączyć i będzie i ekonomicznie, i wygo-, z wygodą dla wszystkich. Oddział w Piotrowicach niechby został, niechby został oddział, dyrekcja w przedszkolu w Modjewie. Na to się całkowicie zgadzamy. Zgadzamy. Tylko po prostu nie pakować na siłę dzieci do Modjewa, bo nie tak dawno, w tamtym roku czy dwa lata temu, było mało, mało miejsca było w Modjewie, w szkole i bibliotekę przeniesiono do straży pożarnej, bo nie było tam miejsca. I co? I od razu dzisiaj się miejsce znajdzie w Modjewie dla dzieci z Piotrowic i na osiem klas, które powstaną za chwilę po tej reformie oświaty? No to coś tutaj nie się mija z prawdą. Nasze stanowisko jest takie, żeby jeszcze radni raz przemyśleli tę decyzję swoją, wzięli komisję oświaty, przyjechali do przedszkola w Piotrowicach, porozmawiali z tymi ludźmi, z rodzicami, bo to nie jest decyzja jeszcze, zamiar likwidacji nie jest decyzją wiążącą. Dopiero decyzja będzie uchwała Rady o likwidacji. Jeszcze jest czas, tylko naprawdę, żeby nikogo nie oszukiwać, podejść merytorycznie do sprawy i rozmawiać, tym bardziej, że mieszkańcy chcą podać tu rękę. A ja jako tutaj piotrowiczanin, bo też moje dzieci chodziły i w tym przedszkolem się kupę lat zajmowałem jako poprzedni przewodniczący rady i radny. Był taki okres, że przedszkole miało ulec likwidacji w Piotrowicach. Ówczesny wójt Błażej Brydziński, żeśmy przyjechali do Piotrowic, żeśmy zrobili komisję oświaty ściągłem, komisja przyjechała, z rodzicami żeśmy porozmawiali, się rodzice zgodzili, zrobiliśmy przedszkole cztery godziny było, pięć, przyszło więcej dzieci, zrobiliśmy osiem i to przedszkole przetrwało. Gdzie to są tylko rozmowy, to nikt tutaj nikogo na siłę, tylko rozmowy, przyjechać merytorycznie i rozmawiać, ale prawdę rozmawiać, a nie ludziom mówić w listopadzie, że przedszkole nie będzie likwidowane, a już w styczniu uchwała gotowa jest do likwidacji o, o przedszkolu.
Znaczy, błędnym, znaczy myśleniem, dlaczego okłamywaniem ludzi jest to, że mówi się tam tymi właśnie różnymi tym, chodzi o pieniądze. Chodzi o pieniądze gminie, gmina sama popadła w tarapaty budżetowe i dzisiaj szuka się tych pieniędzy. I dziwi mnie to, że władze gminy, które są tyle lat, radni są też już którąś kadencję i to po prostu oni do tego dopuścili, a dziś kosztem tych małych dzieci No, likwiduje się przedszkole i cofa się w rozwoju, no można powiedzieć, gminę, bo nie tylko wieś, bo, ale gmina się cofa, bo na ogół, gdzie się wszystko modernizuje, czy znaczy buduje się nowe drogi, przedszkola, to tutaj zamykać dziecku, a tłumaczeniem, yy, że są przedszkole prywatne, czy do Młodojewa, to jak tu kolega powiedział, w Młodojewie tam już się nie mogli pomieścić i mu tylko się mydli yy, tym prasie wszystkim, że do Młodojewa, bo dobrze wiedzą, że nikt z Piotrowic nie pójdzie do Młodojewa. I tylko się tym mydli. A jak tu kolega powiedział, tam nie ma miejsca już dzisiaj, a skąd dopiero, jeżeli dojdzie oddział dzieci, których no, trzeba będzie też, bo to będzie trzeci oddział, to nie wiem, że to trzeba jakąś salę czy coś takiego, a już są kłopoty, dojdzie szkoła. Mało tego, myśleć o zamknięciu Młodojewa, a przenoszeniu tego wszystkiego do Piotrowic, bo to Piotrowice się najbardziej rozwijają. Są jedną chyba z najmłodszych wsi i, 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 i cały czas no, prężnie tu budują, gdzie coraz więcej, gdzie w Piotrowicach kiedyś było tam bodajże dwieście parę, dzisiaj jest siedemset osób i w większości to są, jak taki ten wykaz ma, to są ludzie młodzi, tam o, przedział wieku jest bardzo młody, tych ludzi starych jest bardzo mało. A, a zamyka się takie przedszkole, tłumacząc te, te, tym, że jest prywatne czy tam to. To jest nie to. Chodzi o pieniądze, a nie tam, żeby mieć dzieci lepiej, czy tu, czy tu. Nikt nie będzie miał lepiej, zawsze ma u siebie najlepiej i nie będzie miało gdzieś dalej. A same koszty dowożenia do Młodojewa, bo, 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 bo by rodzic musiał to dowozić, to nikt nie pojedzie tam, jeżeli jedzie, pracuje w Słupcy, bo w Młodojewie zakładu pracy nie ma jako taki, żeby mogli jeździć tam do pracy. To w przeciwieństwie przyjeżdżają tutaj. Nawet jest przykład pani tu, która jest ze Szkudłówki, wozi dziecka, nie zostawia w Młodojewie, tylko przywozi do Piotrowic. Bo tu pracuje, to przywiezie do Piotrowic. No.
Tak samo z Korwina. Są też dzieci przywożone nie do Młodojewa, a z Korwina dzieci uczęszczają do Piotrowic.
No.
Więc mówię jeszcze raz, co teraz będzie tym rodzicom, którzy te festyny organizowali? Nie tak dawno zostało zakupione nowe ogrodzenie, działka wykarczowane, budynek stary rozebrany, parking porobiony. Skoro gmina nie wiedziała nie od trzech lat, tylko od pięciu lat już gmina wiedziała od czerwca, że takie coś się dzieje, dlaczego nie reagowała? Komisja oświaty, dlaczego nie reagowała na to? Tylko dopiero dzisiaj się takie zarzuty stawia, że no przedszkole jest ewaluacja, wyszło jak wyszło. To nie jest tak. Wcześniej ewaluacja, wcześniej powinno to już być nadzór nad pracownikiem, przecież gmina bezpośredni nadzór sprawuje nad dyrekcją, nad wszystkim, tak? Ma wgląd do dokumentu, jakieś raporty na pewno pani dyrektor zdaje do pani dyrektor S A S I P u i tak dalej. To nie wiedzieli, tylko dopiero teraz o tym wszyscy wiedzą.
No.
Jest bardzo źle, bo Piotrowice, jak tu kolega mówił, wieś rozwojowa i tam, gdzie się wieś rozwija, tam się likwiduje przedszkole. Zamiast odwrotnie do tego dążyć, żeby zrobić to przedszkole, żeby wyremontować, czy tam, czy odświeżyć, czy nawet, nawet takie były propozycje na jednym z festynów na Święcie Ziemniaka, że będzie nowe przedszkole. My już to nowe przedszkole mi nie wierzyli, bo mówię, gdzie tam będzie przedszkole?
Miało być ze szkła.
Miało być ze szkła. Tak, ze szkła będzie eleganckie na wzór.
No.
No już nie liczyliśmy, że będzie ze szkła na wzór. Niech będzie tylko wyremontowane, a dzisiaj ani nie ze szkła, ani remontowane, tylko będzie zamknięte.
I jeszcze raz liczymy na to, że naprawdę pan radny Kukułski, bo w sobotę tu w Piotrowicach mieliśmy pojemniki, rozłożone były pojemniki na, na segregację, na popiół. I tu bardzo wiele mieszkańców było, takie była dość grupa ludzi, że naprawdę żądają, żeby przeprosił za to, co ty, na te dzieci nazwał, że niewykształcone wychodzą. Nie chciał tu być w tym czasie na tutaj między nimi.